Witajcie, poszukiwacze wibracji. Miło Was gościć w tej przestrzeni, gdzie ciekawość spotyka się z pragnieniem rozwoju osobistego. Jeśli jesteście ciekawi, jak Wasze emocje mogą stać się kluczem do urzeczywistnienia marzeń, to trafiliście we właściwe miejsce. Emocje to potężne narzędzia, które jeśli zostaną zrozumiane i właściwie wykorzystane, mogą zmienić naszą rzeczywistość w zaskakujący sposób. Jeśli więc jesteś gotowy na tę przygodę samopoznania i transformacji, zapraszamy do dołączenia do nas. Polub nasze treści, zasubskrybuj nasz kanał i obserwuj nas w mediach społecznościowych. W ten sposób nie tylko wesprzesz siebie w tej podróży, ale także nawiążesz kontakt ze społecznością poszukiwaczy inspiracji, którzy podzielają Twoje troski i pragnienia. Każdy udostępniany przez nas post i film ma na celu zaoferowanie Ci narzędzi i spostrzeżeń, które pomogą Ci lepiej zrozumieć, jak Twoje emocje mogą być sprzymierzeńcami w procesie manifestacji. Od technik medytacyjnych, przez praktyki wdzięczności, po świadome używanie języka, czeka na Ciebie cały świat zasobów. Dodatkowo, będąc częścią naszej społeczności, będziesz mieć okazję do interakcji z innymi, którzy tak jak Ty, dążą do podniesienia swoich wibracji i stworzenia rzeczywistości odzwierciedlającej ich marzenia. Razem możemy zgłębiać najgłębsze warstwy naszej egzystencji i uczyć się od siebie nawzajem na tej drodze do rozwoju osobistego. Związek między emocjami, wibracją i manifestacją stanowi kamień węgielny wielu filozofii ezoterycznych i New Age, a zasada ta jest coraz częściej zgłębiana przez fizykę kwantową i neuronaukę. Koncepcja ta zakłada, że ludzie nie są biernymi obserwatorami rzeczywistości, lecz aktywnymi generatorami własnego doświadczenia poprzez emitowane częstotliwości energetyczne. W tym modelu emocje to nie tylko wewnętrzne stany psychiczne, lecz wskaźniki i kreatory naszego stanu wibracyjnego. Wibracja ta z kolei działa jak magnes, który przyciąga i manifestuje w rzeczywistości fizycznej wszystko, z czym rezonuje. W istocie życie człowieka jest bezpośrednim i stałym odbiciem jego dominującej sygnatury energetycznej. Głębokie zrozumienie tej trójcy emocji, wibracji i manifestacji stanowi sekret świadomego tworzenia i wyzwolenia się od niepożądanych wzorców życiowych. Wibracyjna natura rzeczywistości. Punktem wyjścia tej mistycznej i naukowej relacji jest zrozumienie, że wszechświat jest energią. Fizyka kwantowa wykazała, że na poziomie subatomowym materia stała nie istnieje. Wszystko, co postrzegamy jako fizyczne, od stołu po samo ludzkie ciało, składa się z cząstek subatomowych, elektronów, protonów, neutronów, które w rzeczywistości są wiązkami energii wibrującymi z różnymi częstotliwościami. Różnica między kamieniem a światłem polega po prostu na częstotliwości wibracji tej energii. Jeśli wszystko jest wibracją, myśli i emocje nie są wyjątkiem. Myśli to impulsy elektrochemiczne w mózgu, a emocje to reakcje fizjologiczne, które generują mierzalne pola elektromagnetyczne. Po pierwsze, Myśl, ładunek elektryczny. Początkowa myśl, pomysł lub intencja generuje ładunek elektryczny w sieci neuronowej. 2. Emocja, ładunek magnetyczny. Następująca emocja, czyli reakcja odczuwana na myśl, generuje ładunek magnetyczny w sercu. Na przykład Instytut HeartMath wykazał, że pole elektromagnetyczne serca jest nawet 5000 razy silniejsze niż pole mózgu i promieniuje na kilka metrów poza ciało. To połączenie ładunku elektrycznego myśli i magnetycznego ładunku emocji tworzy spójne pole elektromagnetyczne, które promieniuje z jednostki do kwantowego pola możliwości. To pole jest wibracją, o której mowa w prawie manifestacji. Prawo to jest proste. Energia twojej wibracji przyciąga energię o tej samej częstotliwości. Hierarchia wibracji emocji. Nie wszystkie emocje mają tę samą wagę energetyczną. Istnieją one na hierarchicznej skali częstotliwości. Skala ta, spopularyzowana przez myślicieli duchowych, klasyfikuje emocje od niskiej częstotliwości, gęste i wolne, do wysokiej częstotliwości, lekkie i szybkie. Niskie wibracje, pragnienie powolnej lub negatywnej manifestacji. Emocje o niskiej częstotliwości są związane z przetrwaniem, separacją i strachem. Kiedy człowiek jest pogrążony głównie w tych emocjach, jego pole elektromagnetyczne kurczy się, staje się gęste, a zdolność przyciągania pozytywnych doświadczeń drastycznie spada. Wstyd i wina, najniższa częstotliwość, reprezentują pragnienie kary i samozniszczenia. W tym stanie jednostka przyciąga sytuacje, które potwierdzają jej brak wartości. Apatia i żal, stan beznadziei i bierności. Energia jest tak niska, że zdolność do działania i manifestacji jest prawie zerowa. Przyciągane są stagnacja i strata, strach i lęk, stan walcz lub uciekaj. Te emocje generują pole magnetyczne oczekiwania na katastrofę, przyciągając doświadczenia, które potwierdzają ten strach, chorobę, niedostatek, konflikt, gniew i uraza. Energia bardziej aktywna niż strach, ale koncentrująca się na separacji i ataku. Przyciąga zmagania, wrogów i sytuacje, które wymagają zemsty lub potwierdzenia niesprawiedliwości. Życie w tych częstotliwościach tworzy ujemną pętlę sprzężenia zwrotnego. Emocje o niskiej częstotliwości przyciągają rzeczywistość o niskiej częstotliwości, która z kolei generuje więcej tych emocji, tworząc wibracyjne więzienie. Wysokie wibracje, pragnienie przyspieszonej i pozytywnej manifestacji. Emocje o wysokiej częstotliwości są powiązane z połączeniem, jednością i ekspansją. Kiedy człowiek działa w zakresie tych częstotliwości, jego pole elektromagnetyczne rozszerza się, staje się spójne i dostraja się do nieograniczonych możliwości pola kwantowego.
Akceptacja. Początek prawdziwej zmiany. To decyzja o porzuceniu oporu wobec obecnych i przeszłych okoliczności. Rozum, zrozumienie. Zdolność dostrzegania wzorca i wykorzystania wyższego intelektu do przekroczenia niższych emocji. Miłość. Miłość bezwarunkowa. To nie tylko uczucie do kogoś, ale stan jedności i akceptacji całego istnienia. Jest to jedna z najpotężniejszych częstotliwości manifestacji, ponieważ łączy jednostkę z uniwersalną siłą twórczą. Radość i wdzięczność. Manifestacja pewności, że już masz wszystko, czego potrzebujesz. Wdzięczność przyspiesza manifestację, ponieważ jest emocją, która potwierdza obfitość i bogactwo teraźniejszości, przyciągając więcej doświadczeń, za które można być wdzięcznym. Pokój i oświecenie. Najwyższa częstotliwość. To stan całkowitej jedności i oderwania od rezultatu. W tym stanie manifestacja jest natychmiastowa, ponieważ jednostka staje się doskonałym odbiciem źródła. Celem pracy emocjonalnej w kontekście manifestacji nie jest tłumienie emocji o niskiej częstotliwości, lecz świadome odczuwanie, rozumienie i przekształcanie ich na wyższą częstotliwość. Manifestacja jako rezonans magnetyczny. Manifestacja nie jest magicznym zdarzeniem, które zachodzi poza jednostką. Jest logicznym i fizycznym rezultatem prawa rezonansu. Rzeczywistość jest idealnym odbiciem dominującej wibracji jednostki. Manifestacja zachodzi poprzez czterostopniowy proces obejmujący interakcję emocji i wibracji. Po pierwsze, intencja, myśl elektryczna. To, czego pragniemy, zostaje jasno sformułowane, tworząc elektryczny szablon dla nowej rzeczywistości. Po drugie, uniesienie emocjonalne, akcelerator magnetyczny. To jest kluczowy krok. Jednostka musi poczuć emocje celu już osiągniętego w teraźniejszości. Jeśli pragnie się obfitości, wdzięczność i bezpieczeństwo bogactwa muszą być odczuwane w teraz. To emocja, magnes, daje moc myśli. Po trzecie, spójność wibracyjna. Poprzez konsekwentne utrzymywanie emocji o wysokiej częstotliwości, miłości, radości, przy jednoczesnym skupieniu się na intencji, w sercu i mózgu powstaje spójna fala. Ta fala jest energetyczną sygnaturą nowej rzeczywistości. Skoro już zgłębiliśmy, jak nasze postrzeganie czasu kształtuje naszą wewnętrzną rzeczywistość, zapraszam do wyobrażenia sobie, co moglibyście osiągnąć, gdybyście postanowili uwolnić się od tego narzuconego sobie ograniczenia. Sposób, w jaki doświadczamy czasu, może głęboko wpłynąć na nasze decyzje, emocje i sposób, w jaki postrzegamy świat. Przekraczając kajdany czasu, możecie otworzyć się na wszechświat możliwości, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Jeśli chcecie zgłębić różne techniki i praktyki, które pozwolą wam poszerzyć świadomość i uwolnić się od ograniczeń czasowych, polubcie ten film. Zasubskrybujcie również nasz kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści, które zmotywują was do podążania tą drogą.
Zachęcamy również do obserwowania nas na naszych platformach, gdzie możecie aktywnie uczestniczyć w tętniącej życiem społeczności, która podziela to samo pragnienie rozwoju i odkryć. 4. Rezonans i przyciąganie. Spójna sygnatura wibracyjna promieniuje w pole kwantowe i zgodnie z prawem rezonansu rzeczywistość o równej częstotliwości zapada się ze stanu możliwości do stanu namacalnego doświadczenia fizycznego. Ta fundamentalna zasada sugeruje, że manifestacja nie następuje po prostu na żądanie, ale wtedy, gdy jest się wibracją tego, czego się pragnie. W tym procesie czas potrzebny do manifestacji jest bezpośrednio związany ze spójnością i trwałością utrzymywanej wibracji emocjonalnej. Im bardziej nasza wewnętrzna wibracja jest zgodna z rzeczywistością, której pragniemy doświadczyć, tym szybciej zmaterializuje się ona w świecie fizycznym. Pętla sprzężenia zwrotnego emocjonalnego i manifestacja. Jednak główną przeszkodą w manifestacji jest nieświadoma pętla sprzężenia zwrotnego, która wiąże osobę z niską wibracją. Większość ludzi żyje w stanie reaktywności emocjonalnej, gdzie emocja, którą odczuwają dzisiaj, jest reakcją chemiczną na wydarzenie z przeszłości lub antycypacją przyszłości. Zjawisko to sugeruje, że ich myśli i emocje są programowane przez przeszłe wspomnienia, traumy i lęki, co oznacza, że 90% tego, co myślą i czują, jest identyczne z tym z dnia poprzedniego. Zatem przeszłe wibracje przekładają się na obecną manifestację. Na przykład, jeśli dana osoba budzi się z urazą, ta wibracja staje się podstawą, z której wszechświat reaguje, wysyłając zdarzenia, które rezonują z tą urazą, takie jak konflikty i nieporozumienia. Wydarzenia te nie tylko potwierdzają urazę, ale także wzmacniają emocje, zapewniając, że jutrzejsza manifestacja będzie podobna do dzisiejszej. Aby przerwać ten cykl, niezbędna jest praca świadomego tworzenia. Wymaga to celowego wysiłku, aby wybrać emocję, którą pragnie się odczuwać, niezależnie od bieżących okoliczności zewnętrznych. Oznacza to, że jednostka musi wytworzyć emocję nowej rzeczywistości, zanim się ona zamanifestuje. Na przykład jeśli pragnie się dobrobytu, konieczne jest poczucie bezpieczeństwa finansowego, zanim pojawią się pieniądze, odwracając w ten sposób tradycyjny związek przyczynowo-skutkowy. Narzędzia do podnoszenia wibracji. Dostęp do wysokich częstotliwości emocjonalnych wymaga dyscypliny i specjalistycznych narzędzi, zaprojektowanych w celu wyprowadzenia świadomości poza linearny umysł, przeszłość, przyszłość i zakotwiczenia jej w wibracyjnej mocy teraźniejszości. Pierwsza medytacja. Spójność mózgu i serca. Medytacja to potężne narzędzie, które redukuje szum mentalny i pozwala świadomości obserwować emocje bez osądzania.
Praktyka medytacji serca, która koncentruje się na generowaniu uczuć wdzięczności i miłości w centrum serca, jest jedną z najbardziej bezpośrednich metod tworzenia spójnego pola elektromagnetycznego o wysokiej częstotliwości, optymalizując w ten sposób wibracje do manifestacji. Druga. Aktywna wdzięczność. Codzienna praktyka szczerej wdzięczności, zarówno za to, co jest, jak i za to, co będzie, jest kluczem do osiągnięcia wysokich wibracji. Żyjąc w pożądanym celu i praktykując wdzięczność, stan braku, niskie wibracje, przekształca się w stan obfitości, wysokie wibracje. Ta zmiana perspektywy jest kluczowa dla przyciągania pozytywnych doświadczeń. Trzeci. Świadomy język. Słowa, których używamy, to słyszalne wibracje, które mogą wpływać na nasz stan emocjonalny. Używając języka o wysokiej częstotliwości, takiego jak pozytywne afirmacje, i unikając narzekania i osądzania, wzmacniamy pożądany stan emocjonalny i dostosowujemy nasze wibracje do naszych intencji. 4. Oddychanie praniczne. Kontrolowane techniki oddechowe, znane jako pranayama, służą do wstrzykiwania energii o wysokiej częstotliwości, prany lub energii życiowej, do ciała i centrów energetycznych. Praktyki te pomagają usunąć blokady emocjonalne, które utrzymują niskie wibracje, umożliwiając swobodny przepływ energii i podnosząc stan emocjonalny jednostki. Związek między emocjami, wibracją i manifestacją jest fundamentalny dla zrozumienia, że ludzie działają jako nadajniki i odbiorniki częstotliwości energii. Emocje są pokrętłem, które dostraja jednostkę do różnych kanałów rzeczywistości. Powstała wibracja jest magnetycznym sygnałem, który przyciąga doświadczenia do naszego życia. W tym sensie manifestacja jest po prostu fizycznym dowodem trwałej wewnętrznej wibracji. Prawdziwe panowanie nad życiem leży nie w walce z zewnętrznymi okolicznościami, lecz w opanowaniu wewnętrznych emocji. Utrzymywanie częstotliwości miłości, wdzięczności i radości jest niezbędne, ponieważ tylko te częstotliwości mogą uzyskać dostęp do najwyższego potencjału wszechświata i go urzeczywistnić. Pracując nad naszą emocjonalną wibracją, nie tylko transformujemy własne życie, ale także przyczyniamy się do podniesienia zbiorowej świadomości, wywierając pozytywny wpływ na otaczający nas świat. Serdecznie dziękujemy za Państwa obecność, gdy zgłębiamy, jak czas można rozumieć jako konstrukt mentalny, który czasami ogranicza naszą świadomość. Jeśli czujesz, że to podejście otwiera nowe drzwi i możliwości w Twoim życiu, zapraszamy do polubienia filmu. Subskrypcja pozwoli Ci dalej rozwijać się razem z nami w tej podróży ku samopoznaniu. Zachęcamy również do obserwowania nas w mediach społecznościowych, abyśmy mogli wspólnie eksplorować granice umysłu i bytu, dzieląc się doświadczeniami i wiedzą, które pomagają nam poszerzać nasze rozumienie rzeczywistości. Państwa udział jest cenny i niezbędny w tym wspólnym procesie uczenia się i ewolucji.